A co pan myśli o ulach ze styroduru? Tutaj urwało wyraz w komentarzu, w tym dymku, ale chodzi o styrodur. Słuchaj, powiem Ci tak, ule ze styroduru generalnie są gówniane. Są to najtańsze ule, najgorsze ule, mm, ale rozumiem jakby kwestię ich używania, tak? Bo ja jak zakładałem pasiekę, to pierwsze moje trzy ule to były takie naprawdę porządne ule drewniane, y, od Piotrka Chrapli, bartnicy kropka p l, naprawdę super konstrukcja. Później tutaj w Skaryszewie u chłopaków takich tu też mieli stolarnię, kupowałem tam parę uli drewnianych i no chyba, nie wiem, do piętnastu rodzin doszedłem właśnie na drewnianych ulach. Wszystko było super fajnie, tylko jak trzeba było to dźwigać, przenosić, yy, ule klepkowe, yy, ocieplane, grube takie, wiesz, jeszcze plus ramki z czerwiem, z miodem i tak dalej. No było ciężko, było ciężko, yy, problemy z kręgosłupem, yy, każda wizyta w pasiece była odczuwalna, więc stwierdziłem, że yy, po prostu no, trzeba zainwestować w coś innego, a że chciałem rozwinąć pasiekę w miarę szybko do takich, powiedzmy, troszkę większych rozmiarów, no to właśnie poszedłem w ule styr-, styrodurowe, tak? Część uli kupiłem, część uli później stwierdziłem, że sobie zrobię, tak? Kupiłem styrodur po prostu, pociąłem na pile, pokleiłem, wręgi kupiłem. To jakby bardzo tanio wychodzi, jeżeli sami sobie robimy. Ale no tak jak mówię, styrodur jest dość gówniany, jest to jakościowo takie sobie, nawet z siedemsetki to, to ja mam trzysetki akurat ule, ale no wiesz, wszystko fajnie, jeżeli chcesz właśnie sobie tam, nie wiem, odkładów narobić, na odkładówki, na uliki weselne, styrodur jest super fajny, rodziny podtrzymać. Ja kilka lat trzymałem, tak? Ale później właśnie doszedłem do wniosku, że lepiej zainwestować, rozwijać pasiekę już jakby bardziej powoli, zainwestować po prostu w mm, porządne konstrukcje. Zacząłem kupować ule burnatów, bardzo mi się spodobały. To są ule akurat styropianowe, a nie styrodurowe, ale jest to styropian bardzo mocno spieniony, taki gęsty, yy, naprawdę bardzo twardy, wytrzymały. No to są ule na lata tak naprawdę. Więc jeżeli masz jakby taki plan na pasiekę, że chcesz ją prowadzić przez lata, że nie jest to takie, wiesz, chwilowe hobby i coś tam, no to radziłbym od początku, bo ja na przykład teraz żałuję, że kupowałem te ule styrodurowe, no bo jednak one, wiesz, pomimo tego, że są najtańsze, no to jednak kosztowały, tak? Nawet jeżeli je tam sobie robiłem później sam, to też jakby no śruby, wkręty, kleje, styrodur, wręgi, wszystko mnie kosztowało, tak? Praca. Więc mogłem ten czas i pieniądze po prostu wrzucić w coś, co jest porządne i byłoby na lata, a teraz mam stertę, że tak powiem, śmiecia, który muszę przejrzeć, część na PSZOK wywieźć, część tam komuś oddam, żeby no może sobie jeszcze skorzystał, więc generalnie, no mówię, jest to najtańsze rozwiązanie, takie najprostsze, najgorsze jakościowo, więc <laughs> szczerze, szczerze nie polecam. Jeżeli chcesz być pszczelarzem, to lepiej od początku kupuj po prostu porządne ule.